Czym tak naprawdę jest miecz świętego Archanioła? Żeby się dobrze zastanowić i odkryć tą niesamowitą historię, to tak naprawdę wystarczyłby ołówek, linijka oraz mapa Europy i Bliskiego Wschodu. Jeżeli połączymy siedem punktów od Irlandii po Izrael i stworzymy linię, to możemy nazwać tą linię mieczem Archanioła. Żeby było ciekawiej, owe miejsca na mapie wskazują bowiem sanktuaria, które są umieszczone w Europie, zwodza, związane między innymi ze świętym Michałem Archaniołem. Oczywiście w Europie swój renesans przeżywa tak naprawdę droga świętego Jakuba w Hiszpanii, Camino de Santiago. Mało kto tak naprawdę słyszał o innym uczęszczanym w średniowieczu szlaku pielgrzymkowym. To był szlak śladami sanktuariów świętego Michała Archanioła. Pątnicy pokonywali wówczas dwa tysiące kilometrów na terenie dzisiejszej Francji i Włoch. Wędrówkę rozpoczynali w Mont Saint-Michel na wybrzeżu Normandii i w połowie drogi nawiedzali sanktuarium Sacra di San Michele na północy Włoch, by ostatecznie dotrzeć do najbardziej znanego miejsca objawień Archanioła we włoskim Gargano. Z czasem zauważono, że miecz świętego Michała, zwany też linią świętego Michała, można wydłużyć o kolejne dwa sanktuaria, czyli Saint Michel Mount w Anglii oraz Mone Archangelos Michael tu Parote, czyli klasztor Archanioła Michała Pana, Panorimic, który leży na greckiej wyspie Symi. Do wymienionych pięciu miejsc kultu później dołączono jeszcze dwa średniowieczne klasztory, jeden z Irlandii, czyli Skellig Michael oraz Stella Maris w Izraelu. Ten ostatni jako jedyny nie ma w nazwie tak naprawdę świętego Michała. Większość sanktuariów położona została na skalistej, trudno dostępnej górze, a według podań niektóre z przybytków zaznaczone są szczególną obecnością księcia aniołów. Między innymi w Wielkiej Brytanii w piątym wieku święty Michał objawił się rybakom, ratując ich przed niechybną śmiercią w morzu. Trzy wieki później we Francji ukazał się świętemu biskupowi Aubertowi, prosząc go o wybudowanie kaplicy. Podobnie również było we włoskiej Sakri, gdzie na polecenie Archanioła wzniesienia kościoła na górze podjął się bardzo oddany pogromcy duchów piekielnych pustelnik święty Jan Vincent. I choć trudno nie oddawać chwały tym miejscom, zwłaszcza że te dwa ostatnie stały się siedzibami zakonów benedyktynów, to miejsca te miały wpływ na chrześcijański kształt Europy i żadne z tych powyższych sanktuariów nie odegrało tak znaczącej roli w życiu Kościoła jak świątynia Monte di Sant'Angelo na górze Gargano.
Dlaczego? No, w czterysta dziewięćdziesiątym roku, gdy do biskupa Sipontu, błogosławionego Wawrzyńca, przybył rozgorączkowany właściciel ziemski, by opowiedzieć o niecodziennym wydarzeniu, ponieważ no, tego dnia uciekł mu byk i nie byłoby w tym tak naprawdę nic dziwnego, gdyby nie fakt, iż odnalezione po pewnym czasie zwierzę klęczało przed znajdującą się na szczycie góry grotą. Co więcej, kiedy ów włościanin posłał w jego kierunku strzałę z łuku, ta zawróciła i raniła właściciela. Biskup oczywiście dał wiarę niezwykłej opowieści ziemianina i zarządził w mieście przez trzy dni post i modlitwę. A pod koniec ostatniego dnia pokuty błogosławionemu Wawrzyńcowi ukazał się anioł, który powiedział: Ja jestem Archanioł Michał, stojący przed obliczem Boga. Grota jest mnie poświęcona, ja jestem jej strażnikiem. Tam, gdzie się otwiera skała, będą przebaczane grzechy ludzkie. Modlitwy, które będziecie tu zanosić do Boga, zostaną wysłuchane. Idź w góry i poświęć tę grotę dla kultu chrześcijańskiego. Zanim oczywiście doszło do uroczystego dnia konsekracji groty, kult świętego Michała ugruntowało obiecane przez Archanioła w drugim objawieniu zwycięstwo mieszkańców Sipontu nad oblegającymi miasto Germanami. Bitwa ta miała miejsce dwudziestego dziewiątego, dwudziestego dziewiątego września i stąd tego dnia, dwudziestego dziewiątego września, jest wspomnieniem świętego Michała Archanioła. Sam dzień poświęcenia groty, czyli to był czterysta dziewięćdziesiąty trzeci rok, za zgodą papieża świętego Gelazego, został natomiast zapamiętany ze względu na dobywające się z wnętrza jaskini śpiewy anielskie, które słyszeli wszyscy uczestnicy tego wydarzenia, a także z uwagi na słowa, które tego dnia Archanioł skierował do błogosławionego Wawrzyńca. On oczywiście zapewniał, że ma tą grotę pod opieką i dzięki licznym objawieniom i wstawiennictwu świętego Michała, między innymi mieszkańcy również potrafili przezwyciężyć epidemię dżumy, która miała miejsce swego czasu właśnie w Gargano. Kim tak naprawdę jest święty Michał Archanioł? Zarówno w Starym, jak i Nowym Testamencie możemy znaleźć postać świętego Michała Archanioła. Jest on przedstawiany jako wódz wojsk niebieskich i zwycięzca w boju z szatanem. Tutaj, jeżeli zajrzymy sobie do Księgi Daniela, dwunasty rozdział jeden, albo do Apokalipsy, dwunasty rozdział siedem do dziewięć, tamte fragmenty znajdziemy. To święty Michał jako pierwszy wystąpił przeciwko Lucyferowi, gdy ten zbuntował się przeciwko Bogu. Stąd też bardzo często w ikonografii święty Michał Archanioł ma wojskowe atrybuty, takie jak zbroja, ognisty miecz, tarcza z napisem Quis ut Deus, czyli któż jak Bóg. I on też symbolizuje pokonanie Lucyfera jako smoka.
Żeby było ciekawiej, na przykład do tej groty w Gargano swego czasu podróżował Jan Paweł drugi też i kiedy odbywał tam swoją pielgrzymkę do tego sanktuarium, powiedział takie słowa: jest prawdą, że bramy piekielne go nie przemogą, według zapewnienia Pana, ale to nie znaczy, że jesteśmy wolni od prób i walki przeciw zasadzkom złego. W tej walce Archanioł Michał stoi u boku Kościoła, aby go bronić przed wszystkimi podłościami świata, aby pomóc wierzącym odeprzeć demona, który jak lew ryczący krąży, szukając kogo podrzeć, pożreć, przepraszam. Eee, oczywiście też bardzo często, przynajmniej na Śląsku jest tak, że na koniec mszy świętej zawsze jest modlitwa, taki egzorcyzm świętego Michała, e, odmawiany na zakończenie mszy świętej, który zaczyna się od e, słów Święty Michale, Archaniele, wspomagaj nas w walce przeciw złym i tak dalej, i tak dalej. No, ten egzorcyzm ułożył ponad sto trzydzieści lat temu papież Leon trzynasty. Świę, święty Michał Archanioł obecnie cieszy się kultem i warto jest kiedyś udać się na taką pielgrzymkę wśród śladów właśnie tych sanktuariów poświęconych świętego, świętemu Michałowi Archaniołowi. Mocy tego świętego Michała Archanioła doświadczyło na przestrzeni wieków wielu świętych. W tysiąc dwieście dwudziestym czwartym roku na przykład święty Franciszek z Asyżu podczas postu ku czci Archanioła otrzymał stygmaty od Serafina. Żeby było ciekawiej, tą postać widziała również święta Faustyna dwudziestego dziewiątego września tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku. To możemy znaleźć również w jej dzienniczku. Jak i również możemy znaleźć wspomnienia ojca Pio, który również był, był tak naprawdę związany ze świętym Michałem Archaniołem. Polecam, polecam naprawdę udać się na taką pielgrzymkę śladami świętego Michała Archanioła, a bardziej śladami tych sanktuariów. Na pewno będzie to taki swoisty rodzaj duchowych rekolekcji.